W tej lekcji zajmiemy się jednym z pól, które przesyłamy do Firestore, a mianowicie date. Chcemy pobierać wszystkie posty według daty ich dodania w finalnej wersji aplikacji. Na ten moment jako wartość dla klucza date przekazywaliśmy po prostu zwykły string. Przejdziemy teraz do kodu. Zatrzymam aplikację i usuniemy dotychczasową wartość date. Zamienimy ją na fire, może nie fire, a field value kropka server timestamp. Funkcja ta zwraca aktualny czas w postaci dzień, rok, miesiąc, godzina, minuta oraz sekunda, więc jest to bezpieczny mechanizm do wyznaczania daty. Istnieją oczywiście inne techniki dla pobierania aktualnego czasu. Dla naszych potrzeb ta funkcja udostępniana przez Firebase będzie wystarczająca. Przejdźmy teraz do else. W momencie, gdy wszystko się powiedzie, czyli error jest równy nil, dopiszemy else, jesteśmy po przesłaniu zdjęcia. Chcemy zresetować widok zdjęcia, wyczyścić tekst na komentarz oraz przejść do Feed View Controller. W tym celu posłużymy się obiektem TabBarController i jego polem SelectedIndex, a więc self kropka tabBarController kropka selectedIndex jest równy zero. Ustawiając na zero, mam na myśli pierwszy kontroler od lewej strony. Przejdźmy na chwilę do Main Storyboard. Patrząc od lewej strony na widoki podłączone do TabBarController, Feed będzie widokiem o indeksie zero, Upload jeden, zaś Settings dwa. Liczymy tutaj indeksy tak samo jak w przypadku tablic. Wracamy do kodu. Kolejnym krokiem będzie ustawienie ImageView na widok domyślny, a więc self kropka imageview kropka image jest równy U I image. Otwieram nawias. Teraz interesuje mnie podanie argumentu named string.
Wpisuję upload kropka P N G oraz czyszczenie pola z tekstem i zastąpienie go pustym ciągiem znaków self kropka comment text kropka text jest równy pusty string. Mamy już całość gotową do przetestowania. Uruchamiam aplikację, zaś z boku otworzę dodatkowo naszą bazę danych. Czekajmy na uruchomienie. Przechodzę do Upload, wybieram obrazek, wpisuję komentarz i naciskam Upload. Obok w Chrome powinniśmy zauważyć pojawienie się nowego wpisu w bazie w czasie rzeczywistym. Możemy także teraz podejrzeć dokładną datę przesłania, która ma już teraz sensowną wartość. Posiadamy w niej miesiąc, dzień, rok oraz godzinę. Wszystko działa jak należy. Spróbujmy wykonać jeszcze jedną próbę. Foto. Co warto także zauważyć, po naciśnięciu przycisku Upload zostajemy przeniesieni do Feed View Controller. Kolejny wpis pojawił się w bazie i ponownie został utworzony z poprawnymi danymi. Posiadamy już dwa posty z danymi, które są w pełni zgodne z założeniami oraz posiadają prawdziwą datę dodania. Usuńmy stary rekord, który nie posiada konkretnych wartości. Najeżdżam na trzy kropki, usuń dokument, rozpocznij usuwanie. W porządku. Kolejnym zadaniem, które stoi przed nami, to wypełnienie widoku feed postami dodanymi przez użytkowników w formie Table View. W kolejnej lekcji przedstawię Ci, w jaki sposób tworzyć Table View oraz modyfikować konkretne komórki.